Siemanko, tutaj Kostka. Dzień dobry. W tym odcinku chciałbym wam pokazać gry na PSP i gry na PC, czyli na komputer. Oj, przepraszam. Kamerka mi się ruszyła. I też oczywiście same PSP. Dobra. Więc zacznijmy może od gier na PSP. Pierwszą grą będzie Auta 2. Jest to gra w polskiej wersji językowej od 7 lat od studia Disneya. Będziemy szybko gadać o tych grach, bo czas nam leci. Nie będziemy jakoś, nie wiem, przedłużać. <laughs> Przepraszam, język mi się zawinął. Nie będziemy przedłużać gadaniu o samej tej grze, czyli na przykład co tam, czy była fajna i takie różne sprawy, co tam się działo w tej grze. Nie będziemy tego mówić. Więc już powiedziałem wam, że jest od 7 lat, jest w polskiej wersji językowej ta gra i od studia Disney. I tak, na karcie micro stick, czyli tej karcie, która powinna być w PSP, jeżeli na przykład chcemy, żeby gra nam się zapisywała, to na karcie ta gra potrzebuje, czekajcie, zaraz sprawdzę, 128 kilobajtów potrzebuje na karcie. Czyli to by było chyba w sumie tyle. Środka nie będę wam pokazywał, bo bez sensu. Wszędzie jest to samo, czyli o, tu wam na przykład pokażę. Książeczka i płytka. A w książeczce bla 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 bla. Same sterowanie, jakieś takie gówno, jakieś takie srówno, jakieś... Dobra. Jest to gra Tom Clancy's Rainbow Six Vegas. Jest ona od 16 lat i od studia Ubisoft. Na karcie potrzebuję mniej więcej, to jest minimum 640 kilobajtów. Można grać w tę grę przez internet z mniej więcej 4 osobami, to jest maksimum. A minimum to są 2 osoby. No przecież jak się chce grać przez internet, to wiadomo, że będzie się grało z 2 osobami, a nie z jedną. To bez sensu. Samemu można grać tak normalnie, bez internetu.
Dobra, następną grą będzie TMT, Teenage Mutant Ninja Turtles. I to jest oficjalna gra na podstawie filmu. Tak jak tutaj jest napisane. Tylko że po angielsku. Official Game of the Movie. I tak, ta gra jest od 12 lat. Jest z firmy Ubisoft. No kurde! Zasrany kombajn. Kurde, jeździ tu jakiś kombajn, nie wiem. Jakiś sąsiad mój tu jeździ ten. Ma akurat żniwa. Trochę będzie zagłuszać. Dobra, ale gadamy dalej, trudno się mówi. <laughs> Warunki takie jak są. Na karcie potrzebuję 320 kilobajtów, to jest minimum. Ta gra może się łączyć z innym urządzeniem, czyli przykładowo z PSP. No, co tu więcej mówić? W sumie to nic. No. Dobra, następną grą jest God of War Chains of Olympus. O, tutaj macie nazwę. Jest ona od 18 lat. Od studia Ready Town. Jakoś tak mniej więcej się nazywa. Tak, potrzebuje ona 420 kilobajtów na karcie, ale to jest minimum. Tak samo jak we wszystkich grach jest zawsze napisane, ile jest potrzebne minimum, to jest zawsze minimum. I tak, niestety nie można się łączyć z innymi graczami. Ta gra jest oczywiście na jednego gracza, a nie na więcej. To było w sumie na tyle. Następną grą będzie Little Big Planet. Jest ona w polskiej wersji językowej i jest ona od 7 lat i od studia Sony. Ponieważ wyprodukowała to Sony, ponieważ i tak jest tylko na PlayStation. Jest tak. Na PlayStation 3, na PlayStation 4, ale to już inne części są. Na PS Vita i na PSP. Ja akurat mam to na PSP. Jedynkę. Nie wiem, czy dwójka jest też na PSP, ale to już mniejsza z tym. Następną grą będzie FIFA 11, tak jak już wcześniej tutaj widzicie. Jest ona od studia Electronic Arts, w skrócie EA. Jest ona w polskiej wersji, jest polski dubbing, znaczy napisy, przepraszam. Jest ona od 3 lat.
I można się łączyć z innym graczem, a na karcie potrzebuję tylko, ale to jest minimum, 246 kilobajtów. Tyle potrzebuję, minimalnie, żeby było. Ostatnią grą na PSP, którą mam, będzie Lara Croft Tomb Raider Legend. Jest ta gra od 16 lat, od twórców Eidos. I tak, na karcie potrzebuję 800 kilobajtów <clears throat> minimalnie. Możemy się łączyć z innym graczem, ale można też grać na jednego, czyli na przykład samemu, jak kto woli. Co tu więcej mówić? Może po prostu odłóżmy. I teraz przejdźmy do gier na PC-ta. Więc tak. Pierwszą grą będzie Supreme Commander 2. Jest to gra po polsku od 7 lat <laughs> przepraszam, i od wydawnictwa Square Enix. Gdzieś tak, jakoś tak. No, jest ona, no już mówiłem, że od 7 lat. Co tu jeszcze mówić? Wymagania to już wam nie będę mówił, bo trochę za długo by to potrwało. Mogę wam jeszcze powiedzieć, z którego roku jest. Ta gra jest z 2010 roku. To jest, no to mogę wam powiedzieć. Więc dobra, przejdźmy do następnej gry. Następną grą, jaka będzie, to jest Mercenaries 2 World in Flames. Jest od 16 lat ta gra. Od twórców Pandemic. Przepraszam, Pandemic i od wydawnictwa Electronic Arts. Ta gra jest coś takiego w stylu jakby GTA, można powiedzieć. Też się jeździ autami, strzela się, wszystko misje się wykonuje. Jest się w otwartym chyba świecie nawet. Tak, też się jest w otwartym świecie. No to jest zupełnie prawie to samo, tylko w innym stylu. Co tu jeszcze wam mówić? No wymagania nie będę wam mówił. To w sumie było na tyle.
Dobra, pokażę wam w środku, bo tu jest tak, prawie w każdej grze jest to samo. Płyta oczywiście, DVD i książeczka i tam same ble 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 ble. Jakieś sterowanie, takie różne rzeczy, ale to nas nie obchodzi, tylko obchodzi nas sama gra. Ale i tak, nie opowiadam wam też dużo o nich, bo jak chcecie, to sami sobie zagrajcie lub obejrzyjcie jakieś let's playe czy coś w tym stylu, zagrajmy wy, coś takiego. Sami sobie obejrzyjcie, bo jakoś bym musiał za długo nagrywać, wiecie? Nie, to by było bez sensu. Następną grą, którą niestety zbytnio lubię, jest to gra Spells of Gold. <clears throat> Nawet nie wiem, skąd ją dostałem. Nawet nie pamiętam. Jest ona też w polskiej wersji językowej. Od firmy jakiejś tam polskiej Przekrój, coś takiego. No i od dosyć znanej też firmy Cenega. Dobra, co tu mówić o tej grze? No w sumie to tak nic nie można powiedzieć. Jest to gra, mogę tylko powiedzieć, zręcznościowa. Tam to jest coś w stylu RPG. Takie coś w stylu Diablo czy coś takiego. Tylko że gorsze. No. Następną grą będzie Assassin's Creed. Oczywiście pierwsza część. Jest ona od... <clears throat> Niby tutaj jest napisane, że jest od 15 lat, chociaż w Polsce pewno jest od 16. Jeżeli to jest od 15. Jest to gra od firmy Ubisoft. Jest ona dosyć znana, ta firma. Wow, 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 wow. Przepraszam za to. Co tu jeszcze można powiedzieć? No w sumie nic. No to jest... Jeżeli ktoś grał w Assassina, to wie pewnie, co to jest. No tutaj się chodzi takim gościem i się, nie wiem, zabija innych <laughs> gościów. <laughs> Może trochę śmiesznie gadam, ale to przez to, że jakoś mi się nie chce opowiadać o tych grach. Ale żeby nie było nudno, to trochę muszę coś tam opowiedzieć. Dobra, następną grą będzie FIFA 14. Jest ona po polsku, z polskim dubbingiem. I to jest właśnie plus.
Plusem też jest to, że komentują tutaj polscy komentatorzy Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Tak, jest ta gra wydana od Electronic Arts, to jest jej twórca. Jest ona od 3 lat, jakbym jeszcze nie mówił. I co tu jeszcze mówić? Nic. Środek wam pokażę. Czekajcie chwilę, bo to jest kot. Nie mogę wam pokazać niestety. Więc zakryję go. Odwróciłem po prostu kartkę, tak wygląda środek. Płytka i ta kartka właśnie, którą odwróciłem, żeby nie było widać. No, to było na tyle z grami. Teraz wam pokażę, przejdziemy do samego PSP. Tak, więc otwórzmy z tej obudowy. No tak, obudowę kupiłem dodatkowo. Przecież nie daliby w opakowaniu razem z PSP. Jest to trochę gorsze PSP od normalnego, bo to jest PSP Street E1004, coś takiego. I tak. Tu mamy X, tu mamy kwadrat, tu mamy trójkąt, tu mamy kółko. Tak jak w normalnym padzie od PlayStation trójki lub czwórki lub dwójki lub jedynki. W każdym jest to samo. Tak, strzałki, drążek. Tylko że zmianą jest tylko to, że tu jest jeden drążek, a na padzie są dwa. No nie jeździ tym głupim kombajnem, no co za... Tak, tu jest głośniczek, czekajcie, nie widzicie? Tu jest głośniczek. Tu jest wyjście do menu głównego PSP. Czekajcie, bo nie widzicie, czekajcie, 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 czekajcie. Chwilkę. Tu jest tak. Minus, minus głośność i plus. Czyli się zwiększa głośność i się no, cofa. No nie wiem, jak to powiedzieć. Tak. Tu jest select, start. Tutaj jest prawy przycisk. Tutaj jest lewy przycisk. Tu, o. Tak, tutaj jest, jak to powiedzieć, to jest wejście na kamerkę lub na kabel mini USB. Tak, tutaj jest wejście na kartę, którą mam, zaraz wam pokażę.
Tak wygląda karta SanDisk Memory Stick Pro Duo. Jest ona 2-gigowa. Dla mnie to wystarczy, powiem wam szczerze. Ja jakoś więcej nie potrzebuję. Na tyle gier, co mam, to w zupełności wystarcza. I jeszcze mam chyba 1800 megabajtów wolnego miejsca. Czy to się naprawdę opłaca? 50 zł za tą kartę i 2 giga. To się opłaca. Prawda, wam też bym radził kupić tą kartę, jeżeli jakoś nie chcecie kupować dużo gier. Tak, tu jest wejście na kabel sieciowy, znaczy no, na ładowarkę. Czekajcie chwilę. Tu jest wejście na słuchawki, a tu jest sam włącznik. Jeżeli teraz miałbym odpalać to PSP, to by za długo to trwało, więc lepiej nie. Co tu jeszcze mówić? Tutaj jakieś takie światełka, że się świeci. A, i tutaj jak dioda się świeci na czerwono, tutaj, czekajcie, tutaj, po lewej stronie. Nie to, nie to, nie to, nie ta dioda, tylko ta. Jak ta się świeci na czerwono, to znaczy, że nie wolno wyjmować karty, bo wtedy jak się wyjmie, może się uszkodzić lub coś zrobić. Tak, a jak ta dioda po prawej stronie, jak ta dioda po prawej stronie tutaj, jak ta będzie się świeciła na czerwono, to znaczy, że się PSP ładuje, a jak na zielono, to znaczy, że jest włączone lub się, no, że jest włączony. Kartę można wyjmować tylko wtedy, kiedy dioda ta po lewej stronie albo się nie świeci, albo się świeci na zielono. Wtedy można wyjmować. A tak to nie. Co tu jeszcze pokazywać? No w sumie to nic. Mogę wam jeszcze tu pokazać. Tutaj, gdzie się wkłada płytki. O, tutaj się wkłada płytki. Tutaj jest takie metalowe coś do wkładania płytek. No i to było w sumie wszystko w tym odcinku. No, dziękuję za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Pi, łapka w górę. Siemanko, do widzenia. Cześć, czołem.